Widzowie, z tej strony Fix i dzisiaj będziemy nagrywać, no pokażę wam niektóre, no jak to wam powiedzieć, że niektóre, no będziemy pokazywać, co się opłaca, a co nie.
Royal Hacker Wodny, dobra.
Czekajcie. Dobra, więc jak możecie, to macie drewno, jak jesteście na tej fali, to wtedy te guziczki, te, te, ten, te, ten, nie?
Się dostał.
Tu jest pierwsza. Kolejna jest na,
Ciekawe, co tam ta dekoracja ma.
na, na tutaj i tu musicie mieć jakieś, trzeba drzewo, te tikety, więc no i ten, nie?
Ogarnia w miarę. Widziałeś to, co napisał?
I kolejna jest, widać? Widać. Kolejna jest tutaj. Y, kolejna będzie tutaj.
Ej, bo to ten.
Jeszcze i ostatnia będzie
Ej, patrzcie itemy. Ile jajek do sprzedaży czego?
tutaj. A, jak chcecie do mojego klanu, to proszę, czekajcie. Y,
I pewien sloty będę dalej dodawał do klanu.
tu jest nick klanu D W K.
Premium, no to nie jest chwila.
D W K. Jestem, ja mam tylko jeden siedemset, no dobra, jeden bilion i siedemset milionów.
Że się zrespię tych jajek jeszcze
No. I, i jak macie tą na przykład mapkę, to pokażę wam easter, czyli nie pokażę wam ten, ale patrzcie.
Na pewno Wolny zbierać. Nieważne kiedy można to zbierać. Palony Golden Mythical, aha.
Jak zrobicie te wszystkie dźwignie, to odblokuje wam się takie coś i możecie zejść.
Spoko, spoko. Elo.
I tu wchodzicie i tu macie jajko, ale dwieście pięćdziesiąt, dwieście plus dwieście pięćdziesiąt procent na laka. No ten. I mogę wam pokazać ekwipunek. Mam. Oj, przepraszam. Mam taki. No słaby, ale...
Jak się ucieszył, pierwszy jest.
Dobra, więc... Yy, możemy iść porobić coś innego, bo to nie będzie tak trwał cały odcinek.
Golden Hacker jajo działa, spoko.
Idziemy po te tikety, bo...
Upgrade'u.
A, jeszcze mamy tu do odebrania. Więc dobra, ja już tak położę telefon. Yy, tak.
A pewnie Luxek dodał tego można do klanu dodać, tak mi się wydaje.
Będziemy odbierać.
Czy tam zwiększył o pięć slotów albo o dziesięć.
Dobra. Jeszcze dwadzieścia, plus dwadzieścia pięć ticketów to jest opłacalne. A tu to jeszcze tego nie zbieram, bo mi się nie opłaca po prostu, nie? Dobrze, tylko zbiorę. Czekajcie. Dobra. To my, my już idziemy do tego, tego miejsca, co mówiłem, że pójdziemy.
On dał.
Po te tikety, żeby
Chciałby powiększyć dalej.
potwierdzić trochę będziemy.
Troszkę,
Mam ich sto dziesięć, więc dobra.
troszkę ten. Może by krzesła wymieścił, albo zrobił te połowy, a nie, w sumie da radę zrobić. Połowie.
No te kostki to takie...
Albo by przerobił ten pokój osobny i dałby tam taki stół i przy tym stole by się robiło krzesło, wiesz, taki stół na punkty.
Czekajcie. No, ja bym wam polecał tamte odblokowywać, ale długo, a mi się nie chce trochę czekać też.
I tam by było więcej tych krzeseł.
Nie wiem. A na niektórych macie takie małe czyściki, na niektórych mapkach.
Też? Nie? Siekiera albo tam leżała na ziemi,
I możecie je zbierać i macie na przykład jakieś różne te.
albo co?
Po prostu, nie? Jakieś... Jak wam to powiedzieć? No, jakieś tam itemki, czy coś tam.
Ja to zrobił pokój sterownika. On ma te same ten pokój co ja.
Dobra, jeszcze kilka, bo <laughs> nie będę was tak tym czymś zanudzać.
A, no to żartuję tak.
Sobie to później i tak pootwieram.
Zobaczyć jakąś inną.
Jeszcze tak do...
Jeśli nie pamiętałem, to to P R
Jeszcze tak sześć. Więc
dziewięć był ostatni podniesienie.
zaraz jeszcze raz podam klany.
Mi się pomyliło po prostu.
I będzie subcio. Dobra. Daję was tu. Dobra. Wychodzimy stąd. Ono zbierało się, to, ale my tego nie chcemy.
E Q na samym dole.
A i jak chce ktoś wiedzieć, to jeszcze tu jest taki easter egg i tu można wejść po prostu.
Itemsa na samym dole.
Ja to ostatnio obczaiłem.
Więc no.
Pytają, drewniany musisz, musisz działkę odblokować.
Tu chyba nic ważnego, czy nie? Chyba jest jeden...
Bo jak nie masz założonej, to masz wygrane.
A, tu jeszcze coś takiego jest, że tu można wejść i ja tu jakiś też chest jakiś odebrałem, ale jak chce ktoś, to ten też może ten.
Tak jak masz
I tu możecie, o właśnie sikierki i do mojego klanu. Dobra, drugi raz podaję. To trzeba wpisać.
Było tyle rzeczy.
Nie wiem gdzie, ale przyjdzie mi zaproszenie i wtedy dołączycie do mojego klanu i będziemy robić jakieś skrzynki i ten, i będzie nasz klub się roz, y, y, ten, nasz się rozrastać po prostu.
Ale na sto procent masz Kingdom Świat odblokowany. Na milion procent procent.
Nie wiem jak to powiedzieć, ale nasz zespół. No.
Nie masz? A to musisz mieć, to musisz mieć.
A ja jeszcze dzisiaj miałem przecież odebrać te owocki, ja zapomniałem. Dobra, to jeszcze odbierzemy owocki. I możecie wpisać pod komentarzami, ja, ile macie już rebirthów, bo ja mam, ja mam mało, bo, bo mnie w nocy wywaliło po prostu.
Dopiero jak odblokujesz Kingdom Świat, to wtedy dopiero czterysta rzeczy.
A byłem ciągle na awku.
Hej, Sliwowek. Ludzie pewnym razem widzę, tu latają, patrzcie, tam idzie
No i za cztery dni już będzie nowy update pierwszy.
pewna.
Tu jeszcze dużo prestiży. Shop. Czy mamy coś w shopie? Mm. Nie, dobra. No i tu możecie, dobra, i tu mogę pokazać wam kody.
A naprawdę to
Więc tu wam będę pokazywał. Najpierw go wpiszę i wtedy wam po- go pokażę. Pierwszy, jaki kod znam, to był Roxek i wtedy klikacie tutaj i wtedy dostajecie jakieś boosty, bo ja tak dostałem na przykład.
No, coś? No jeszcze nie slota czasami.
Drugi to jest...
No, dajcie mi to wpłat.
Ja chyba dwa znam, ale może jeszcze mi się później przypomni. Wchodzimy tutaj. Patrzcie, jak chcecie.
Ile brakuje?
Tu napisany gdzieś był, ale nie widzę, bo jest słabo widać, że tu pisze gdzieś kod, nie?
czterdzieści osiem sikier, sto dziewięć woja i sto trzydzieści jeden papieru.
Tu pisze gdzieś kod. Ja nie widać, bo ja już go wpisałem, to może mi się już wymazał.
A to jedziemy. On pisał, że on będzie pierdolony.
Nie wiem, ale
Co on? Ja no wypadek.
tylko dwa kodziki znam niestety.
Jego konto będzie jak konto będzie Kingdomem.
A jakby były więcej, to bym wam podał, ale nie mam.
Nie wolno tak mówić.
Ja nie chciałem drzew.
Dobra, więc
Robimy upgrade'a.
idziemy tu jeszcze, bo chyba ja... A, nie, tu już wszystko odebrałem, dobra. Jeszcze może coś zrobimy, tylko muszę sobie przypomnieć co, bo tak latamy, latamy i...
Jeszcze tylko haker jajko tego.
Nie? Farmę odebrałem, tak? A kukurydza jeszcze. Czy co to jest?
Bo tego głównie zabić.
Nie wiem sam.
Ten ostatni, co tam nam został.
Dobra, idę jeszcze sprawdzić, czy wszystkie mam upgrade'y.
Potem w miarę kamień podrzuciliśmy, trzy rodzaje drzewa.
Czy jakieś... Nie, jeszcze tylko jedno na laka zostało.
I
No. Trading Plaza za ty, ty, tydzień. Mogę już odebrać? O. O, i odebrałem.
to, że nas kupał, żeby tam zabić.
No Boże, nie lubię tego właśnie, widzowie. Dobra, idziemy do kolejnego. Odebrać kolejną skrzynkę. Dobra, no cóż, musiałem chyba dzisiaj odebrać. A ile mamy jeszcze kostek do rolowania? Widzicie, widzowie, ile mam kostek do rolowania? No dzisiaj to będzie długo, będę długo rolował.
Ale w sumie Ashant na A F ku, Marek już napisał, bo coś lepiej.
Ale dobra.
A Mister Toxic mi dobry.
To jeszcze sobie dziś, muszę dzisiaj chyba zrobię sobie. Wy te też możecie. I patrzcie, jak macie zwierzaki, to tu na dole macie ten i ja mam na przykład tyle drewna i mam sikierkę i mogę kopać, ale na razie nie chce mi się.
Jeszcze tylko klana stworzymy na Rebirth. O, drewno to
No. Jakbyście pytali tu i co to jest to Coming Soon, to właśnie w update'cie nowy będzie świat.
Kiedyś wróci. A mi tutaj to, to w ogóle, nie? Jeszcze nie wiem, czy wróci, ale chyba wróci, no.
Ja się też właśnie zastanawiałem, co to będzie, ale się dowiedziałem.
Chyba wróci. Tyle Game Passów kupił.
Więc możecie zostawić suba, lajka. Bym był wdzięczny. Będzie więcej odcinków z Rebirth Champions League X Ultimate.
Na razie ulepszamy. Trzeba wysłać aplikację do klanu.
Nie wiem, czy tam jest X, ale chyba X. Albo Rebirth Champions Ultimate.
Żeby to dalej do wybiera osoby.
Po prostu.
O, szkoda tego drewna.
Dobra. Tu też mam wszystko wymaksowane.
Trzeba wraca.
Dobra.
Ma powód, żeby wracać.
I jaki jest fajny Game Pass?
Dobra, jest haker? Nie.
Moim zdaniem ge- najlepszy Game Pass do ten jest Auto Rebirth, bo wtedy łatwo się wszystko robi, a tak to ciężko.
No.
Ja w kilka, w jeden dzień miałem dziesięć milionów, a w kilka godzin mam już jeden,
Myślałem, dubbingu w filmach, no to jest bardzo wciągający.
jeden zdobyłem, nie jeden i siedem, nie?
Często mi się zdarzają jakieś pomyłki, jak coś mówię, języka albo coś.
Więc
Już? Płacił ktoś?
No i to ty, chyba dzisiaj na tyle. I widzimy się jutro.
X D, co on trafił?
Więc pa.